Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie każdy dzień. To teraz prawa strona autobusu.
Ale tam
W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie każdy dzień. No i teraz drugi chór.
Tak.
Uwaga, już powoli zbliżamy się do Wilna. Za krzakami, których jeszcze nie widać.
No, trochę Państwa jest, jak się okazało, tak?
Idą i idą i idą.
Tak, bo przez dłuższą chwilę tak kameralnie bardzo było, ale... No, nie maj miesiąc, szanowni. Październik szybciutko. Dobrze, więc za chwileczkę podejdziemy z wami bliżej przed plac kościelny. Ja opowiem troszeczkę historii na zewnątrz. Pogody dzisiaj mamy naprawdę. Skłaniał się w tym pierwszym mocno zniszczonym drewnianym kościółku i żarliwie modlił się przez całą noc powiedział, że jeżeli tylko ujrzy świt, zainicjuje budowę nowej świątyni. Tak się też stanie. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym roku z Krakowa zostanie sprowadzony architekta Jan Zamość. On kierował zewnętrzną stroną budowy tego kościoła, a do dekoru wnętrza byli zatrudnieni dwaj włoscy architekci, Paolo Ferretti, którzy do pomocy mieli ponad trzystu pracowników miejscowych.
No.
Kościół wewnątrz posiada ponad dwa tysiące
Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Dla waszego wspólnego życia, tego waszego nowego życia, ponieważ wybierając jak na, jak nasz tak prawie stawiamy w ziemi nie stąpaliście, teraz będziecie zakochani. Mam nadzieję, że to było już przeszło. A teraz wchodzicie w inne życie. Te życie, które ma was ciągle zmieniać i ma waszą wspólną miłość pomagać dla niej.
Pamiątkę wydarzenia związanego z dziewiątym roku. Tyle oprócz tego, że
Małgosiu, ja nie wiem, czy to akurat tutaj jest. Co moja wina, że tutaj idziesz? <laughs>
tam obwodnica widoczną tą z prawej strony.
A, tamte?
Tak.
To Sowieci wysadzili.
Tak. No to co, jeszcze chwileczkę, bo jeszcze widzę no, nasi najtwardsi bardzo widoczne. Belmont to jest pierściona nazwa swoją No a dookoła tych starszych dzielnic, również pierścieniem, bo Wilno jest takim miastem prawidłowo okrągłym, obecnie jego powierzchnia czterysta kilometrów kwadratowych, znajdują się osiedla. Osiedla, no wiadomo, że mają mniej ciekawej historii, czy jeszcze mniej ciekawej architektury. Prawda, niektóre z tych osiedli to są niegdyś osobne zupełnie miejscowości, które w drugiej połowie wieku dwudziestego zostają wchłonięte po prostu w obręb miasta stołecznego. Do takich należy Nowa Wilejka, dzielnica Zameczek.
Aha, nagrywa? Wyłączone? Tak.
Wyłączone?
Wyłączone. No idź, idź, chcę najpierw ciebie nagrać, jak idziesz, schodzisz i stoisz.
Nie,
Ale nie zrobiłam ci zdjęcia, ale cię nagrałam. Będziesz w telewizji dzisiaj, jeszcze jutro, przepraszam. <laughs>
Tak, to
No, już niebawem. <laughs> Jak to mówią, nie wcześniej niż za jakiś czas.
Jest tam taki też zwyczaj, że młody musi młodą na przykład przenieść. No i jeszcze na tym.
Siedziba kurii biskupiej, szara kamienica z oliwkową elewacją.
Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Po lewej stronie od szczytu mijamy katedrę, postaci Jagiellonów widzimy w niszach i kaplicę Kazimierzowską skrajnie wyniesioną. Za katedrą zamek Władców i przed zamkiem e, dolnym widzimy tak widzieli kamienicę z różową elewacją pod numerem trzy, gdzie mieszkał i swój żywot zakończył Władysław Syrokomla, spoczywający na rosie, romantyk, współczesny Mickiewiczowi i yy, dla Juliusza Słowackiego.
Symbolizuje nowo miasta. Książę musiał stronie, żeby
Akurat między nimi, między Mickiewiczem a Słowackim jest jedenaście lat różnicy. Autor Gawęd to tematy wiejski Bernardynów z Lewa, Kościół Świętego Franciszka i Bernardyna, także z Lewa, założony przez braci Franciszkanów, obserwantów przybyłych do nas z Krakowa w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku, nieco na zapleczu.
Po murów klasztoru męskiego.
A po lewej charakteryzuje gotyk płomienisty.
To charakteryzuje
Pomnik Adama spoczywa żona króla polskiego Elżbieta
Za nasze Wilno życiem płacili, polskie żołnierze groby łożyli. A gdzieże, gdzieże te inni byli? Czemuż na pomoc nikt nie przybyli? Matka Najświętsza na to patrzyła, pomoc nad Wisła do nas przybyła. I wtedy Polska nam zaistniała, kiedy Maryja nad Wisłą stała. A bolszewicy to jej nie znali, oni ze stracha poumlewali. Garstka Polaków tam naszych byli, swoją pomocą i w grobie.
Chociaż
My pamiętamy zawsze o tobie. Przed twoim grobem głowę schylamy i niebie wiecznych tobie żądamy. A o tragedii smoleńskiej można powiedzieć?
Można, pięknie.
Mówię, Polska nasza kochana, od dawna cię kochałem, gdzie jakie nieszczęście w Polsce ja w sercu swym przeżywałem. Mieszkam w litewskich terenach, czując się Polką z dzieciństwa, to zaszczepili rodzice szkołę i życie nasze rodziny. Nieraz byli tradycje piękne na naszej Wileńszczyźnie, gdzie żyli dziadki, ojcowie i polskie władze słynne. I całe życie nas męczył katyń, o którym tak bardzo skrywali, a że to zbrodniarstwo niemałe, to wszyscy o tym wiedzieli. I polskie władze
Na terenach Ogólnej Rzeczpospolitej na nekropoliach takich pomników raczej nie można było odnaleźć. Wszystkie one są symbolem zakończenia życia, a ucięte drzewo dodatkowo często stawiano dla ostatniego zdrowiu.
No, no jak ktoś był, nie, jest nie po raz pierwszy w Wilnie, to ma porównanie. Dopiero w ubiegłym roku ukończonej renowacji, zresztą tą dróżkę przeprowadzono. No cmentarz jest bardzo starą nekropolią, więc wiele jest tutaj do zrobienia. Przy tej kaplicy zachowały się dwa powszechnie uznawane za najpiękniejsze pomniki tego cmentarza, dwa anioły. Przy jednym aniele się teraz znajdujemy. Spoczywa tutaj Józef Montwiłł, urodzony w Warszawie, objął posadę dyrektora Banku Ziemskiego w Wilnie.
Gotyckie weszło, możemy wyróżnić coś wielnego, bo bogatsze były zdobione mozaiką z kaplicy, zobaczcie, zwykłe były no troszkę prostsze, tynkowane Uniwersytetu Wileńskiego, z marnej emigracji. Przy jego cokole mamy trzy daty: rok urodzenia, rok śmierci i tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok. Jest to jubileusz trzystupięćdziesięciolecia od momentu powstania Uniwersytetu Wileńskiego, a także data, kiedy prochy jego zgodnie z wolą w testamencie sprowadzono do Wilna. On napisze, że chce spocząć w tym mieście, by móc i po śmierci opiekować swoich studentów. Takie stwierdzenie jest zupełnie nieprzypadkowe. W październiku dwudziestego trzeciego roku zaczął się proces filomatów, kiedy młodzież akademicką posądzono o spisek przeciwko władzy carskiej. Czyli były to no, niezwykle poważne zarzuty, kiedy masowo wydalano strony zewnętrznej pierwotnie był umieszczony ten obraz. Tak samo jak i w kolejnych dziewięciu bramach miało to chronić wjazd do miasta od wszelkiego rodzaju niebezpieczeństwa. Kult i świetność tego obrazu przychodzą wraz z wiekami, wraz z wydarzeniami. Szczególną opieką ten obraz obejmie zakon karmelitów bosych, który kościół świętej Teresy z Awili, krytym przejściem nazywanym galerią, jest połączony z ostrą bramą. Ojcowie karmelici wystarali się o przeniesienie obrazu strony wewnętrznej miasta, gdzie on nadal w tej bramie się znajdował, tylko że już po stronie y, od wewnątrz groty. I Wilnianie odebrali to jako jakiś gest szczególny, bo było to Wielkanocnej. Po prawej stronie Chrystus Mercator, po lewej Matka Najświętsza z Dzieciątkiem Jezus, która wskazuje na swego Syna jako drogę do ziemi. W pryzmacie historyczno-religijnym rozłam chrześcijaństwa na prawosławie i katolicyzm był zresztą dopiero w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Pod względem teologicznym cerkiew i Kościół się nie różnią, różnią się pod względem tradycji. Tradycja ukrzyżowania Pana Jezusa bardzo jest inna, bo cztery i trzy gwoździ, czyli tradycja prawosławnej nogi Jezusowi rozpięto.
Do różnych krajów na misję. Zawierzamy też Matce Najwyższej nasze rodziny, szczególnie którzy są chorzy, cierpiący, którzy może szukają wiary. Coraz więcej ludzi się jakoś gubi w tym świecie. Matka Najświętsza, która często była przedstawiana jako ucieczka grzeszników, wspomożenie wiernych. Różne tytuły tego typu jej dajemy, bo rzeczywiście nas kocha i chce nas przygarnąć i prowadzić do swojego Syna Jezusa Chrystusa. Powierzmy jej wszystkie nasze
I przeznaczył część dla przebudowy kamienicy. Architekta Karol Podczaszyński, lubujący się niezwykle w klasycyzmie, tym razem otrzymał zadanie, żeby kamienica wyglądała cukierkowo. No każdy przechodzień musiał zrozumieć, na czym ten interes się, tego interesu się dorobiło. Wiadomo, że klasycyzm i cukierkowość ze sobą nie bardzo współgrają. Była więziona na terenie klasztoru w celach mnisich, na drugiej kondygnacji południowego skrzydła. I Mickiewicz, i Domejko, i wszyscy inni właśnie tam w celach mnisich byli przetrzymywani w różny, w, znaczy w tym samym czasie, ale różny to był odstęp czasowy. Mickiewicz i Domejko opuścili więzienie tak naprawdę najpóźniej, przy samym zakończeniu już procesu filomatów.
Sama akcja dramatu Dziady toczy się właśnie w tym miejscu, ale Mickiewicz wtedy już osiem lat jak w ogóle z kraju wyjechał i Warszawskiego i Wileńskiego. I to oni, i to kierownictwo tych muzeów jakby wystarało się o zrobienie tej dobudówki. Inwestytorem był hotel, no bo skoro zamieniono cele na pokój mieszkalny, no to właśnie takie zobowiązanie. Ale wiecie, tam była absolutna ruina, a Kuria wydzierżawiła to dla magistratu miasta, no a magistrat miasta wydzierżawił to dla tego, który odnawia, ale który poprzez odnowę chce zyskać.
Największego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas.
Podróżował też sporo po terenie Wielkiego Księstwa Litewskiego. Powieści historyczne Kraszewskiego to jest rzeczywiście bardzo dobra baza dla Polski w Księstwie Litewskim, ale już od szesnastego wieku, co na dobre potwierdziła Unia Lubelska, mówimy o Rzeczpospolitej obojga narodów. Czyli część Białorusi znajdowała się na terenie jedna do Ludwiki Śniadeckiej, rozkochał się w niej, no zupełnie nieświadomie, nie wiem czy nieświadomie, no bo rozkochał się świadomie, ale nie uzasadniono ta.
Dana miłość była tylko jedna. Niejako Jędrzej Śniadecki, to brat był ówczesnego rektora i ojciec Ludwiki przyjmował ją.
Tyle u góry mieszkały dzieci, dwie przy bramie.
O ile